Wynika, że nie będziemy ponosić jakichś tam kosztów związanych z funkcjonowaniem tych obiektów. Ja tyle na ten moment, bo szczegóły mówię, na pewno będziemy jeszcze dopracować. My mamy oczywiście dokładnie opracowane, tutaj nikt nie straci na przykład pracy, żeby też to było jasne. Już ta uchwała została podjęta przez Radę Powiatu w tej chwili, w dzisiejszym dniu, ale od razu jeszcze potwierdzam, że na pewno z osób, które tam pracują, z naszych nauczycieli, z obsługi, na pewno nikt nie straci pracy.
Dziękuję. Więcej <clears throat> interpelacji nie było. Przejdźmy do punktu kolejnego. Wolne wnioski i oświadczenia. Proszę bardzo, czy ktoś chciałby złożyć takowy? Pani radna Bobek, proszę.
Tak, ja tylko krótko, jeżeli...
Do oświadczeń i wniosków, tak? Czy pani chce do interpelacji się odnieść?
Tak.
Ale co?
Chodzi mi do... Nie, ja chcę złożyć wniosek.
Proszę bardzo.
Mam włączony. No. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że chciałabym złożyć wniosek, żeby mieć jakąkolwiek wizję rozwoju oświaty w powiecie malborskim na następne lata. To złożę taki wniosek, żeby przygotować aktualne dane dotyczące dzieci i młodzieży w powiecie, istniejących szkół oraz ich potrzeb i przeprowadzić debatę na temat rozwoju oświaty w powiecie malborskim w latach 2013-2020, kończąc ją jakimiś konstruktywnymi wnioskami, które będą systematycznie realizowane. Dlaczego? Dlatego, że w poprzedniej kadencji, ja tak właśnie cofnęłam się wczoraj, przeglądałam materiały i wyczytałam, że jak robiliśmy taką właśnie taką debatę, no nie debatę, bo to była wizja, którą przygotowywało oświaty wydział, było, że najgorszym rokiem będzie, jeżeli chodzi o demografię, to będzie rok 2013-14, że potem niby ma być już lepiej. Ja wiem, że w tej chwili mogą być jakieś tam zmiany, ale właśnie dlatego właśnie proponuję, żeby zrobić coś takiego, żebyśmy mieli wszyscy, bo my na przykład na Komisji Edukacji zapoznajemy się, bo pani tutaj kierownik nas zapoznaje tam ilu jest uczniów, co i jak, ale myślę, że inni nie mają takiej wiedzy, a podnosimy rękę wszyscy za pewnymi uchwałami, nie? Dziękuję, panie przewodniczący.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan wicestarosta.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja tak w nawiązaniu do tego wniosku chciałem powiedzieć, że my mamy w planie opracowanie takiej strategii rozwoju oświaty w tym roku i to na którejś z sesji w drugim półroczu będzie przedstawione. Natomiast powiem, mamy również informacje i taki podgląd odnośnie sytuacji demograficznej, która wcale nie wygląda różowo i za 3-4 lata będzie jeszcze gorzej. W ciągu kilkunastu lat ta liczba dzieci w naszym powiecie spadnie o 25%, prawda? Taka jest prognoza. Także taki przyczynek do takiej dyskusji i taki właśnie odnośnie strategii rozwoju jest, bo baza wyjściowa jest już taka w naszej dyspozycji i taki podgląd, co nas czeka w najbliższych latach, nawet w perspektywie lat kilkunastu, prawda, jeżeli chodzi o te zagadnienia. Dziękuję.
Zapoznać wszystkich z tym, nie? Bo macie to.
Dziękuję. Zatem wniosek Pani Radnej jest zbieżny z jakimś naszym harmonogramem pracy. Bardzo dobrze, Pani o tym przypomina, a my o tym pamiętamy i tak ma być właśnie. Dziękuję Państwu bardzo. Punkt ostatni i zamykam posiedzenie 23. sesji Rady Powiatu Malborskiego. Dziękuję bardzo.
Waldek? Irek?